Właśnie przyjechał mi motorek prosto ze Szwajcarii. Tak w ogóle Auto CH, bardzo fajna firma. No i jest, kurczę, petarda. Miałem dopiero co takiego monsterka, ten jest 1000. Karbonowe osłonki. Tutaj, tutaj. W ogóle przy <gasps> O, rama! No to kupiłem perełkę. <laughs> Pewnie zaraz sam będę nim jeździł do końca życia. O kurde. No dobra. No dobra. Także jest perełeczka. Ale coś nie coś trzeba będzie przy niej porobić. Delikatnie powiedziawszy. Na razie prądu nie ma. Nic. Trup. To pewnie tylko akumulatorek się podepnie. Będzie dobrze.